Moi drodzy, jestem w miejscu, które nazywa się Miradouro Santa Luiza. To jest punkt widokowy. Co z niego można zobaczyć? Za chwilę zgaszę to oświetlenie zewnętrzne, które mam na siebie. I macie taki widok. Także takie rzeczy w Lizbonie są do zobaczenia. Co jeszcze?
Sempre fico no cais, sempre fico no cais. Salva São Paulo, São Casa, sempre amigos, fica atravessar, não sei o que encontrar, não sei o que encontrar.
Słuchajcie, ja siedzę sobie teraz już gdzieś na jakimś dachu w Lizbonie. Wy ogólnie wiecie, że ja lubię wieczorami siedzieć na dachach i się chilloutować, słuchając na przykład psa, który drze mordę, albo po prostu patrzeć sobie w gwiazdy, ewentualnie motocykli. Natomiast do czego zmierzam? Mówiłem wam, że powiem wam dwa słowa na temat COVID-u i nagrywam to teraz, czyli pierwszego dnia po przylocie, a opublikowane to będzie przynajmniej 14 dni po tym, jak już będę w kraju, z powodów wiadomych. To znaczy, wylatywałem z Modlina i żeby wejść na lotnisko, no to trzeba było ochroniarzowi pokazać kartę pokładową, następnie wchodziło się dopiero na lotnisko, przechodziło przez bramkę, przy której był miernik temperatury. I można było zrobić dwie rzeczy. Albo stanąć czołem i mierzono temperaturę czoła. Ja z racji tego, że byłem wcześniej na słońcu, bo paliłem, stwierdziłem, że nie będę mierzył czoła, skoro można mierzyć temperaturę ciała na podstawie nadgarstka. Pierwsza rzecz. Wystarczy, że będziecie wcześniej, nie wiem, przez 10-15 sekund trzymać napój z lodówki, który kupicie w knajpie na zewnątrz, trzymać przy tym prawym nadgarstku, czy tam lewym, w zależności od tego, który podacie. Tak, czyli macie napój, dotykacie nadgarstkiem, trzymacie przez 10-15 sekund, wchodzicie na lotnisko i z 39 zejdzie wam, nie wiem, do 36.
Pierwsza głupota. Następnie standardowo tak, kontrola bezpieczeństwa. O tym też Wam mogę pewien case powiedzieć, to od razu Wam powiem. Jeśli chodzi o kontrolę bezpieczeństwa, czyli no wyjdzie film nie tylko podróżowanie w czasach COVID-u, ale ogólnie absurdy lotnictwa, czy absurdy wchodzenia na pokład. To znaczy przepisy dotyczące przewozu kosmetyków, to znaczy nie więcej niż litr płynów w buteleczkach po 100 ml, wprowadzono po 11 września. Tak się składa, że mam znajomą, która zajmuje się bezpieczeństwem lotniczym, między innymi ustalaniem tych przepisów. I rozmawiałem z nią już wiele lat temu i mówię, słuchaj, czemu to ma służyć, skoro za chwilę jak ja wejdę na strefę bezcłową, to mogę sobie, nie wiem, kupić litr czy 2 litry wódki czy czegoś innego i tak dalej, wnieść to w większej pojemności, objętości i tak dalej. Ona powiedziała, Paweł, to jest bardzo prosta sprawa. Po prostu po 11 września trzeba było dać ludziom fałszywe poczucie, znaczy w ogóle jakieś poczucie, tak? Dla ludzi to jest prawdziwe, ale ono jest tak naprawdę fałszywe, że ochrony lotnisk cokolwiek zrobiły w tym celu, żeby ograniczyć niebezpieczeństwo. I tyle. Więc macie tutaj najlepszy przykład, że no, wnosicie, nie wiem, 100 ml szamponu, 100 ml żelu do włosów, żelu, nie wiem, pod prysznic, czegoś tam, a za chwilę kupujecie sobie w normalnych opakowaniach te same produkty na strefie bezcłowej. Absurd. Więc idąc dalej drogą absurdów. Oczywiście w kolejce do samolotu, do odprawy, absolutnie nikt nie trzymał dystansu, jaki miał być trzymany. Owszem, były na twarzach maseczki, natomiast dystans był taki jak zawsze, czyli zerowy, każdy każdemu na plecach. To samo po przejściu odprawy, kiedy zaczynał się boarding, jak staliśmy na płycie lotniska, czekając tam na tankowanie samolotu, tak samo każdy każdemu na plecach, 3/4, no może nie 3/4, 1/4 osób już bez maseczek, tak jak się spojrzałem, to 1/4 osób w granicach mojego wzroku już była bez maseczek. Zapakowanie na pokład, na pokładzie tak samo każdy każdemu na plecach. Nie było czegoś takiego, że miejsca wolne po środku, w sensie, że na 3 siedzenia siedzi jedna, później jedno stanowisko wolne i druga osoba, przejście jedna, wolne, jedna, tylko po prostu po 3 osoby, po dwie, z przypadku całkowicie. I już w samolocie, powiem wam, no ja miałem tak, że przed sobą widziałem z lewej 2 rzędy, z tyłu kolejne 2, to już jest przynajmniej 6 osób, plus 2 osoby przede mną to jest 8, 2 za mną to jest 10. Z tych 10 maseczki na ustach miało słownie 3 osoby.
Nie? Co więcej, stewardesy no, chodziły, tak jak to wiadomo, chodzą w jedną, w drugą, proponują różne rzeczy. W ogóle na to nie zwracają uwagi. Nikt o tym nie mówi, że należy założyć, że coś tam i tak dalej. Każdy ma na to wywalone. Także tak wygląda procedura covidowa na lotniskach i procedura odprawy, boardingu i tym podobnego, nie? Ale do kosmetyków, jak weźmiesz nie 100, tylko 150 ml szamponu, to ci się, już nie powiem brzydko, przyczepią, że masz za dużą butelkę z szamponem, nie? Dlatego mówię wam, jak to jest od wewnątrz, że po prostu tych procedur, znaczy one są, ale ich nie ma na tej zasadzie. Publikuję to już długo po powrocie, żeby nie było tak, że jak ten film pójdzie i ktoś ustali, kiedy byłem, gdzie byłem, jakim lotem, no to mnie w kwarantannę wpakują, nie? W samej Lizbonie tak samo na zewnątrz nikt w maseczkach nie chodzi, tylko w środkach komunikacji. Tak, w środkach komunikacji, nie? Na tej zasadzie. Także tak, kochani, nie bójcie się wirusa, bo nie ma czego. Jeżeli spojrzycie sobie na twarde statystyki, tak, no, śmiertelność wzrasta, dlatego że robią więcej testów. Natomiast procentowo versus ilość testów ona spada. Na początku na odpowiednią ilość testów mieliśmy śmiertelność na poziomie 4%. Teraz, kiedy nagrywam ten film, ta śmiertelność jest na poziomie 2,5%. Pomimo tego, że tych testów jest robionych dużo więcej. Także nie ma się czego bać, nie ulegajcie panice. I co? I widzimy się w następnym filmie. To był taki przerywnik a propos podróżowania po świecie. Na razie.